No witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, yy, nagrywam, bo, bo czuję, że warto nagrać. Yy, nie będę zachwalał już tych swoich młodych idoli. Pietuszka. To wszystko fajnie, czekamy na, na dalej. Natomiast ja chcę wrócić do tak zwanego dinozaura naszej reprezentacji. Zieliński. Wczoraj przepiękna bramka przeciwko Cremonese. I to nie można powiedzieć, że to, a to taki przeciwnik z dołu tabeli. No nie, nie, no tam gra, e, nie wiem, czy pamiętacie, Jamie Vardy, Vardy, a potęga, jeśli chodzi o e, historię klubu Leicester City. No oczywiście on ma swoje lata, trzydzieści dziewięć, wszystko fajnie, ale on to ma to, co Djokovic ma, czyli jaja, mówiąc po, brutalnie, po sportowemu, bo to trzeba mieć, bo to trzeba mieć. Natomiast wracając do Zielińskiego, do, do Zielinki, e, huknął przepiękną bramkę. To jest bramka przepiękna, naprawdę. E, nie zastanawiał się, tylko tak na zasadzie czuję, że to jest moja piłka, to jest ta sytuacja i huknę z daleka. Brawo, brawo Zieliński, brawo. Zielunka, brawo, naprawdę. I cieszę się dlatego, że coś w chłopaku się zmienia, ale nie dlatego, że pierwsza bramka od stu lat. <laughs> Nie, nie, nie. Nie wiem, czy w ogóle się zgodzicie ze mną, ale Zieliński zawsze jak uderza na bramkę, to tam nie czuję takiej pewności siebie. Nie czułem takiej pewności siebie. Zawodnik, który ma umiejętności, potrafi, ale tak jak w rozmowie jest taki niepewny, nie, ma taką, taką, taką niepewność w głosie, w tym wyrażaniu swoich, e, nawet swojej opinii. To widać, że to człowiek jest taki, który on potrzebuje dużo czasu. On potrzebuje dużo czasu, dobrego otoczenia, dobrych ludzi wokół siebie. I wtedy pokazuje to, co najlepsze, z taką pewnością też siebie. To się zmienia. Ja pamiętam te bramki, jego takie z daleka. Dla reprezentacji nawet. Jak strzelał, to on nie był pewny, czy on strzelił. On nie wiedział, co z sobą zrobić. Nie wiedział, jak się cieszyć. On też nie wiedział, jak okazać tę radość. Ma, mało tego, że nie wiedział, czy, czy to już jest ten moment, czy to, czy to tak naprawdę on strzelił, on, on nie wiedział. On po prostu nie wiedział. Natomiast wczoraj wiedział. Wczoraj wiedział. I ta bramka to nie jest przypadkowa bramka. On tak umie. On to potrafi. Niech strzela, bo cały czas patrzę się w kalendarz, że marzec już niedługo. To może być naprawdę niezły, niezły etap reprezentacyjny i oczywiście trenerski dla reprezentacji, a dla trenera Urbana niezły okres, bo tutaj oczywiście no, liczymy na dwa udane mecze. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę miłego dnia.